Ilekroć kobieta miesza się do polityki, kończy się to albo wojną trojańską, albo upadkiem caratu. Chciałem dzisiaj powiedzieć oczywiście o tym drugim wydarzeniu, ponieważ nie będę się rozwodził na temat mitycznych legend. Natomiast taki destrukcyjny wpływ carowej Aleksandry Romanowej, bo o niej chciałem dzisiaj powiedzieć, jest udowodniony historycznie. Rzecz traktuje o oczywiście ostatnim carze Rosji, Mikołaju II, zetronizowanym w 1917 roku. No ale dlaczego tak bardzo, tak wielki wpływ wywarła na te wydarzenia jego żona Aleksandra? Zacznijmy od tego, że była ona Niemką. Przyszła na świat w Niemczech, jeśli ktoś jak to woli, w imperium, no w cesarstwie niemieckim, zwanym inaczej Drugą Rzeszą Niemiecką, jako tutaj uwaga, Wiktoria Alicja Helena Ludwika Beatrycze z Hesji Darmstadt. I właśnie w tym Darmstadt przyszła na świat przyszła carowa Rosji. Z przyszłym carem Rosji poznała się w bardzo młodym wieku, ponieważ ona miała lat 12, on był kilka lat starszy, miał lat 16. Do ślubu doszło 10 lat później. Kiedy właśnie para się pobrała, caryca Aleksandra nie była zbyt lubiana na rosyjskim dworze. I mówię to bardzo oględnie i bardzo upraszczając. Przede wszystkim nie lubiła jej matka cara Mikołaja II, czyli jej teściowa. Ale być może wszystko by się jakoś ułożyło, gdyby nie wybuch I wojny światowej w 1914 roku. Pamiętajmy tutaj się zaczyna ten destrukcyjny wpływ, ponieważ carowa Aleksandra pochodziła z Niemiec, a jak wiemy, w I wojnie światowej walczyły ze sobą państwa centralne, czyli Niemcy i Austro-Węgry, oraz po drugiej stronie właśnie Rosja, tak zwana Ententa, tak, czyli Rosja, Francja i Anglia, oczywiście później też inne państwa. I tutaj już samo to, carowa Aleksandra jako Niemka z pochodzenia była też posądzana o właśnie sympatie proniemieckie, a nawet o działalność agenturalną. Ale tu wkracza na arenę dziejów syn jej i cara Mikołaja, carewicz Aleksy, który już jako dziecko, no jak był dzieckiem, cierpiał na hemofilię, chorobę krwi. No tutaj każde zranienie groziło mu wykrwawieniem. Wówczas nie było lekarstw na tą chorobę i dziwnym zrządzeniem okoliczności Aleksandra Zapoznała się z słynnym Rasputinem i tutaj rozpoczęła się już prawdziwa fala fatalnych wydarzeń, ponieważ tylko Rasputin w opinii Aleksandry był w stanie uleczyć carewicza Aleksego i w zamian za to uzyskał przemożny wpływ na obsadę stanowisk w wojsku, w państwie. Obsadzał premiera, na stanowisko premiera, ministrów. Większość tych nominacji miała fatalne skutki. Doszło do tego, że Rosja, która przystępowała w bardzo dobrym stanie, też ekonomicznym, gospodarczym do pierwszej wojny światowej, z biegiem czasu ponosiła coraz większe klęski na froncie i za to był obarczany Rasputin, Aleksandra i car Mikołaj. Doszło do tego, że szlachta rosyjska, głównie książę Feliks Jusupów, zwabił Rasputina do swojej posiadłości obietnicą zapoznania go ze swoją atrakcyjną żoną i wspólnie z innymi spiskowcami dokonali mordu na Rasputinie w styczniu 1917 roku. Tutaj dość powiedzieć, że Rasputin został otruty, uduszony, postrzelony, utopiony i zatłuczony świecznikiem. Jeśli wierzyć doniesieniom, kiedy znalazł się pod przeręblą w Petersburgu, w Newie, wciąż jeszcze żył. Ale wróćmy tutaj do Aleksandry. Co więcej, tutaj już patrzmy, kolejna sprawa. Aleksandra nakłaniała cara Mikołaja również do tego, aby objął naczelne dowództwo nad rosyjską armią. I car się na to zgodził. I od tego momentu wszystkie porażki, a było ich sporo, przeszły na konto samego cara. Ponosił odpowiedzialność osobistą za to wszystko, co się działo na froncie, a działo się bardzo, bardzo źle. Natomiast, proszę Państwa, najgorsza rzecz miała dopiero nadejść, ponieważ, jak wiemy, car abdykował w marcu 1917 roku. No i tutaj pojawiło się pytanie, co dalej z rodziną carską. Pojawiła się tutaj opcja wyjazdu do Anglii. Przypomnę, tutaj wówczas królem Anglii był Jerzy V, który, co ciekawe, był kuzynem cara Mikołaja II. Oni byli do siebie tak podobni, że na międzynarodowych spotkaniach trudno było rozpoznać, który jest który. Byli kuzynami, ich matki były siostrami pochodzącymi z Danii. I tutaj jeszcze nawiasem mówiąc, sama Aleksandra, ta carowa Aleksandra, była wnuczką z kolei królowej Wiktorii, królowej brytyjskiej Wiktorii, która rządziła przez ponad 60 lat. I widzimy tutaj, że wszystkie te rodziny były ze sobą w jakiś sposób albo spokrewnione, albo w jakiś sposób były ze sobą związane więziami rodzinnymi bliższymi lub dalszymi.
No i tutaj właśnie, kiedy rodzina carska chciała uciec do Anglii, do Wielkiej Brytanii, na wyspy, do Londynu, sprzeciwił się temu sam Jerzy V, który no, na tej samej zasadzie, że znowu, przecież Aleksandra jest Niemką, jak bardzo by to źle wpłynęło na opinię publiczną, przyjmowanie pod swoje skrzydła Niemki, przedstawicielki tego tak wrogiego narodu i tak wrogiej frakcji. Ostatecznie, jak wiemy, nie doszło do tego i rodzina carska została przez bolszewików wywieziona, uwięziona w Jekaterynburgu i ostatecznie no, bestialsko zamordowana, rozstrzelana w lipcu 1918 roku. Podsumowując oczywiście, można powiedzieć, że największy wpływ oczywiście na upadek caratu, no można powiedzieć, że byli bolszewicy, Lenin i tak dalej, ale tutaj też trzeba powiedzieć, że <laughs> Lenin był w pewnym sensie inspirowany i opłacany przez Niemców. Carowa była Niemką. Widzimy, że tutaj Niemcy co kilkadziesiąt lat wywołują wojny, nie potrafią bez tej wojny żyć. Natomiast skupiając się, dlaczego przez do tego sedna tego dzisiejszego problemu, dlaczego przez kobietę? Popatrzmy. Podsumowując to, Aleksandra wpływała na obsadę stanowisk w państwie. Wpływała nawet na decyzje wojskowe. Była widziana nad mapami sztabowymi i podejmowała osobiście decyzje dotyczące przebiegu działań wojennych. Znalazła się pod wpływem Rasputina, który przekonał ją, że tylko on potrafi uratować jej syna z śmiertelnej choroby. Przekonała cara do tego, aby osobiście przejął władzę nad armią i tym samym wszystkie klęski spadły na jego konto. A na koniec, jako Niemka, no, nie mogła być przyjęta w kraju, który walczył po drugiej stronie w I wojnie światowej. Na koniec chciałem tutaj zacytować słowa Kornela Makuszyńskiego, które te słowa pasują do carowej Aleksandry bardzo dobrze, ale nie tylko do niej. Kornel Makuszyński pisał: jeśli w odpowiedzi na twoje pytanie kobieta odpowiada, nie wierz jej. Jednak jeśli milczy, nie wierz jej tym bardziej. Dziękuję bardzo za uwagę.